Crash to the mountain top. Crash to the mountain top. Crash to the mountain top. You're the fire inside, light in the night sky.
Hej, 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 siemaneczko ludzie, tu wasz kichalik1. To jest kolejny odcinek z DC Universe Online. Jesteśmy... O kurna, co to za bydle? What the hell? Mamy to rozwalić? Aha, no dobra, czyli mamy to chyba zniszczyć lub coś. Possessed Raven Spirit. Zestunowany, ale to nic. LOL. Jakie to gówno mocne. Jak mnie perfidnie... Wredota. Okej. Dobra. Rozwalona. Juhu. Dobra. Gdzie mnie tu? Kurde no. Te durne tornada. No dobra. Jest. Kolejna uratowana. Gdzie mnie z tymi tornadami? Uciekaj, uciekaj, kurde, uciekaj! God damn it. Dobra. Uleczyliśmy się. Uciekaj. Uciekaj. Dobra. Teraz mnie nie będzie biła. Haha. Okej. No dobra. Okej, okej. Gin, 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 gin. No już gin. Kurde no. Ile możesz nic. Dobra. Okej, uratowana. Czyli zostało rozwalić tylko tą główną, tak? Biała! Juhu!
Your will returns.
Wow, to przecież biała jest! Ui, Raven biała! Pamiętam to! Ona walczyła z tym, takim swoim ojcem w bajce. W Młodych Tytanach, z tego co pamiętam. No, Młodzi Tytani tam było. Się to nazywało. Tak. Oh yeah, gincie. Znaczy gin. No i dobra, rozwalona.
You are free for now, daughter. But too late! My arrival is imminent!
Dobra. No i mamy z Raven teraz pogadać i gadamy.
But you have saved my soul, and I thank you.
Ona coś tam papla. Na tym chyba się zakończy to zadanie.
I will fight at my side when this dark day comes.
Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak.
Like a raven, I am an omen of darkness. Through me, Brother Blood has unleashed a dark and brutal evil onto this plane. I can no longer deny my fear that nothing, not even the Titans or our allies, can stop the demon Trigon from rising. He is an evil that has destroyed the world, and we are next, for this monster Trigon is my father.
Tak, to jej ojciec! Ojciec Raven! Tryton! Tak, to właśnie on się tak nazywał, Tryton. No, tak. Pod koniec chyba sezonu Młodych Tytanów oni tam walczyli z nim. Raven się przemieniła właśnie w białą, no. Tak, wszystko się zgadza. Soul Survivor, okej.
Raven's free from Trigon. Now we know she can resist him with your help.
Go to Chinatown, okej.
Look for the mystic portal out of there.
To do Chinatown.
Trigon's evil still permeates this plane. But thanks to your courage, Raven has been freed. This fight is far from over.
Speak to Zatanna and I will rejoin you soon.
Speak to Zatanna and I will rejoin you.
Nie, tu. Dobra, czyli tam mam się... O, nowy łuk będę miał. W ogóle, właśnie. Tu coś nowego mi wypadło. Pas. Okej. Buty. Co to? A, że naprawić trzeba, dobra. Rozumiem.
Nie, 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 nie. Okej, tu trzeba. Wow! Jakie fajne! Lol. O, nowy chest. Dobra, kij ze zdrowiem. Ważne, że będę miał od 30 levela fajny łuk. Okej, tę resztę będę mógł posprzedawać potem. Wow! Ło, szybszy jestem! Ło kurde. Dzięki tym butom pewnie. Lol. O, i znajdźka. Hehe. Kurde, ta gra tak...
An important historical find in the field of syncretism.
Kryptonite? Kryptonite? Turum. A tak, by the way, bardzo fajna nutka. Three Doors Down, Kryptonite. Jeżeli ktoś lubi, to polecam. Dobra. Dobra. Nieważne. Okej, dojdziemy do tego Chinatown i zakończymy odcinek. Za chwilę będę miał, znając życie, obiad. To jest bardzo prawdopodobne. Dobra, pogadamy z Zataną. Ona tam nam da expa pewnie, albo nowe zadanie. Albo nowe zadanie i gicior. O, nawet wykonamy zadanie.
So, what's that word in Raven's soul cell?
Okej.
Ah, never mind. I'm good with mystery.
<clears throat>
Thanks for all your help. I'll give you a call the next time you put on a show.
No dobra, kochani. Complete. No i mamy nowy łuk. Nowy łuk, który możemy sobie założyć. Tylko czy to nam się opłaca? Nie, nie opłaca nam się to. Dobra, na razie musimy znaleźć jeszcze coś w stylu naprawy. W sklepie, właśnie, do shopa, do shopa. W shopie można i kupić, i sprzedać, i naprawić. Okej.
Hello, traveler.
Sold.
Do you require mystical equipment to use in battle?
Repair, repair all. Okej. Dobra, sprzedajmy to sell. Sell.
Łuk zostaje. To sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedajemy, to sprzedajemy. Też sprzedajemy. Chyba źle zrobiłem, że tamten pas sprzedałem. No właśnie. Buyback czy... Buyback. Dobra, sprawdźmy. Fu, fu, fu. Ta. Źle zrobiłem, że tego trzeba sprzedać.
Hello, Do you require mystical equipment to use in battle?
Okej, sprzedaj. Okej. Okidoki. Dobra, repair, nie ma nic do reparowania. Co tu mamy nowego? Spodnie. Spodnie możemy kupić. O, jaki fajny hełm, ale... Level 26, 15 level. My mamy który level? 13. Dobra, kochani, na tym zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to oceniajcie. Trzymajcie się i na razie.